Dowiedziałam się, że mam miastenię, no to diagnoza była taka, lekarz nie owijał w bawełnę, tylko powiedział wprost, że to jest choroba nieuleczalna, ale od razu miałam taką myśl, że nieuleczalna, dopóki się pierwszej osoby nie wyleczy. Więc miałam ambitny plan, żeby być tą osobą. Muszę powiedzieć, że przeczytałam chyba wszystko, co jest na ten temat w internecie i jakie są sposoby leczenia. I natknęłam się wtedy na profesora Rejdaka.
Jeśli chciałaby Pani uczestniczyć w naszym badaniu, mam prośbę o przesłanie do nas dokumentacji za pośrednictwem maila lub tradycyjną pocztą. Po zapoznaniu się z dokumentacją przez lekarza neurologa będziemy z Panią się kontaktować w celu ustalenia dogodnej dla Pani terminu wizyty.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że zbliżamy się do połowy realizacji tego badania. Większość pacjentów kończy obecnie fazę zamkniętą, a więc tą najważniejszą, a tym samym spełnia kryteria wejścia do fazy otwartej. Na czym polega faza otwarta? Tutaj każdy pacjent ma szansę otrzymać aktywne leczenie po to, aby właśnie ocenić stan kliniczny, no i wpływ leku na przebieg choroby. Pamiętajmy, że jest to bardzo innowacyjny projekt w poszukiwaniu zupełnie nowego leku i nowej metody w tej chorobie miastenii rzekomoporaźnej. Jest to inna koncepcja leczenia, w której chcemy wywołać rekonstytucję immunologiczną, a więc odbudować układ immunologiczny tak, aby przestał on szkodzić pacjentom. Pokładam duże nadzieje związane z tym projektem i cieszę się, że projekt ma duże zainteresowanie na całym świecie. Wielu kolegów z innych krajów kibicuje nam, aby go szczęśliwie przeprowadzić do końca.
Jednym z kluczowych objawów miastenii jest fluktuujący niedowład. Pod tym pojęciem kryje się osłabienie siły mięśniowej o zmiennym nasileniu. To zmienne nasilenie może pojawić się w przeciągu minut, w przeciągu godzin, u niektórych pacjentów w przeciągu dni. Nasilenie objawów miastenii może być wywołane zarówno infekcją, jak i jakąś operacją, dodatkowo przyjmowaniem specyficznych grup leków przy jakiejś gorącej pogodzie, ewentualnie w trakcie ciąży albo po porodzie.
Pacjentów takich musimy monitorować i dostosowywać ewentualnie dawki leku do nasilenia objawów.
Poprzednio miałem do czynienia z opadaniem powiek, podwójnym widzeniem, brakiem możliwości gryzienia, połykania, kłopoty z chodzeniem, osłabieniem mięśni nóg, osłabieniem mięśni rąk, opadaniem żuchwy, opadaniem głowy.
Zarówno w pierwszej, jak i drugiej fazie badania produkt badany podawany jest podskórnie w czasie hospitalizacji. Jest to hospitalizacja czterodniowa. Są to dwie wizyty w czasie pierwszego etapu badania, jak i w czasie drugiego etapu badania, w czasie których pacjent pozostaje w szpitalu. W pierwszym dniu hospitalizacji pobierane są badania laboratoryjne, następnie przez okres kolejnych 3 dni pacjent otrzymuje w pierwszej fazie zaślepionej lek badany lub placebo, natomiast w drugiej fazie badania, już w fazie otwartej, jest to tylko i wyłącznie już lek badany, oczywiście jeżeli pacjent spełnia odpowiednie kryteria kwalifikacji.
To podanie to wiąże się z 3 dobami pobytu w szpitalu, czyli tak jakby 4 dniami. Przyjeżdża się rano i wyjeżdża się czwartego dnia do domu i wtedy każdego dnia po pierwszym dniu tych badań, kiedy lekarz potwierdzi, że można mi to podać, dostaję podskórnie w każdą kończynę tą kladrybinę.
Obecnie po roku pobierania leku kladrybina czuję się o wiele lepiej. Powróciła mi lepsza sprawność fizyczna, mogę już sobie swobodnie jeść, połykać, nie opada mi głowa. Większy problem odczuwam z oczami, szczególnie rano. Jeszcze zauważam u siebie lekkie opadanie powieki prawego oka, natomiast podwójne widzenie już ustąpiło.
Pozytywnie oceniam udział w tym projekcie, bardzo się z tego cieszę, zwłaszcza z tej drugiego etapu, bo tak naprawdę nie wiem do tej pory, czy w tej pierwszej dostałam tą kladrybinę, tego lekarz jeszcze nie mówi, ani pacjent chyba nawet nie ma takiej możliwości, żeby się o tym dowiedzieć. I już wtedy czułam poprawę, czułam się też lepiej, natomiast dopiero ten drugi etap, czyli to drugie podanie sprawiło, że mam takie dni, no oczywiście tak jakby cały czas jestem w tej fazie, więc nie chcę tak mówić, że czuję się uleczona, natomiast naprawdę mam takie dni, kiedy w ogóle nie mam objawów.
Dołączą do nas już wkrótce kolejne ośrodki, tak aby w całym kraju mieć jednakową reprezentację ośrodków. Wszystko to służy poprawie dostępności dla pacjentów z różnych rejonów Polski, aby też nie musieli Z daleka przyjeżdżać do naszego ośrodka, aby uczestniczyć w programie. Tak więc to jeszcze bardziej zintensyfikuje nasze prace. No i mam nadzieję na szczęśliwe zakończenie z ciekawymi wynikami naukowymi, które odpowiedzą na pytanie, jak działa kladrybina u pacjentów z miastenią gravis.